Witam wszystkich na kolejnej wycieczce szlakiem dawnej linii kolejowej. Dziś jestem w miejscowości Liniewko. I dzisiaj będziemy szli właściwie niedawną, tylko nieukończoną linią kolejową. Linia ta biegła z Czerska do Starej Piły, przynajmniej w planach taka miała być. Natomiast my przejdziemy sobie jej odcinkiem z Liniewka do Konarzyn. W tej chwili jestem na rozebranej linii z Kościerzyny do Pszczółek. To jest kierunek właśnie na Skarszewy i Pszczółki. Natomiast w lewo tutaj odbijała linia do Czerska. Tam w oddali widzicie już pierwszy wiadukt na tej linii. I teraz właśnie do niego podejdziemy. I ten wiadukt z bliska to jest kierunek na Czersk. A tam widać torowisko dawnej linii Kościerzyna-Pszczółki. Widok z góry. To jest w stronę początku linii widok, a to jest w stronę Czerska. Idziemy teraz w takim wyraźnym wykopie wśród pól. To jest kierunek Czersk, kierunek Liniewko. Częsta sytuacja, którą będziemy mieli na tej linii. Wychodzimy z wykopu i już nic nie widać w polu, chociaż tam w oddali następny wiadukt. I ten wiadukt z bliska. To jest kierunek na Czersk. Wciąż jeszcze jesteśmy przed miejscowością Liniewo. I teraz znowu jest taki dość głęboki wykop. I tak on wygląda z góry. Kierunek Liniewko. Żadnego śladów na tym polu nie ma, tylko tam dalej widać ten pierwszy wiadukt. I kierunek, następna stacja Liniewo i później Czersk.
Trzeci już wiadukt między Liniewkiem a Liniewem. To jest widok w kierunku Czerska. I tu widzimy bardzo szerokie torowisko. Być może miała tutaj być stacja. To jest kierunek Liniewko i początek linii. Wiadukt od góry, kierunek Liniewko, kierunek Liniewo i Czersk. Na torowisko wchodzi już dość wygodna droga, nie będzie trzeba biegać po polach. Już w samym Liniewie mamy taki wielki nasyp. W lewo to jest kierunek Czersk. I tutaj też odkryłem przepust, mostek, który na pewno pozostał jeszcze z czasów projektowanej kolei. I widoki z tego nasypu. To jest kierunek Czersk. Nasyp kończy się w środku Liniewa, to jest kierunek Liniewko. I tu trzeba będzie prawdopodobnie przejść bokiem, ponieważ tutaj nigdzie żadnych śladów już nie ma. Ponownie znajdujemy nasyp już za główną drogą w Liniewie i za dawną linią kolejową Pszczółki Kościerzyna. To jest ta polna droga po lewej. Prawdopodobnie tutaj musiał być planowany taki wielki wiadukt. Po nim raczej nic nie zostało, no chyba że ten murek tutaj to jest jakaś pozostałość po dawnym wiadukcie, no ale tego nie jestem w stanie rozstrzygnąć. Tam w oddali widzimy stację Liniewo, właśnie na linii Pszczółki Kościerzyna. Nasyp nie jest tutaj zbyt dostępny, więc ponownie przejdziemy przez wieś i obejdziemy ten odcinek. Dalej Liniewo, teraz już na wylocie ze wsi odnajdujemy zniszczony, bądź też jeszcze nie do końca wybudowany wiadukt. To jest przyczółek od strony Czerska, a po drugiej stronie nie ma nic.
I nasyp znika. Tam w oddali zdaje się ciągnie znowu. Więc no niestety trzeba na przełaj przez pole. A tak to wygląda w stronę Liniewa. Sprint przez pole udany. Tam w oddali no prawie niewidoczny już ten nasyp. A tutaj mamy kolejny. Tym razem torowisko biegnie w wykopie. No i kolejny wiadukt. Wiadukt, kierunek Czersk. Wiadukt, kierunek Liniewko. Wiadukt z góry, kierunek Liniewko, kierunek Czersk. I widać dalej ciągnący się wykop. Wykop raptownie zmienia się w spory nasyp. To jest kierunek Czersk. Jesteśmy niedaleko następnej miejscowości Orle. Widoki z nasypu. To jest kierunek Czersk. Tak wygląda okolica. I ten wykop w kierunku na Liniewo. A pod nasypem niespodzianka, zachowany jeszcze dawny przepust, mostek. Czy to jeszcze jest z czasów kolei? No trudno powiedzieć. W prawo kierunek Liniewko, w lewo Czersk. Tak wygląda ten nasyp z dołu. A i tak się kończy ta ścieżka po nasypie. Choćbym nawet nie chciał chodzić po polach, to nie mam wyjścia. Najprawdopodobniej podejdę do tej drogi asfaltowej, którą tam daleko jeżdżą samochody i ten kawałek obejdziemy. A to jest w kierunku Liniewka torowisko. Zaraz za tym polem trafiamy na kolejny wiadukt, tym razem zniszczony. W prawo kierunek Liniewko. Ponownie nasyp, tylko już nie tak wysoki.
Dłuższy odcinek, gdzie torowisko znika w polu i natrafiamy na kolejny wiadukt. Tym razem pod drogą z Liniewa do Starej Kiszewy. To jest kierunek Czersk. Dalej torowisko jest niedostępne, więc pójdziemy asfaltem. A to jest kierunek Liniewko. Tu zaraz jest pole, nie ma żadnych śladów, jak się kończy ten wykop. Widok tego wiaduktu z góry. Jak widać, zaczyna się już tu miejscowość Orle. To jest kierunek Czersk. I nasza linia kolejowa świetnie widoczna po prawej stronie szosy, którą teraz idę. Ja jestem w tej chwili w miejscowości Orle, w kierunku na Stare Polaszki, czyli następną miejscowość. Tutaj gdzieś biegła kolej, ale to wszystko jest tak pozmieniane, prawdopodobnie z uwagi na ten zakład, że nie jestem w stanie odnaleźć w stronę Liniewka torowiska. Natomiast w stronę Czerska biegnie taka ścieżka. No i spróbujemy nią przejść. Zobaczymy, czy to jest faktycznie torowisko. Bo powiem Wam, że wygląda to znajomo. Czyli prawdopodobnie wróciliśmy na planowaną linię kolejową. To jest kierunek Czersk. Tym razem torowisko jest poprowadzone na takim niewielkim nasypie. To jest kierunek Czersk. Tak wygląda okolica. Oczywiście nie ma już żadnych wątpliwości, że idziemy po dawnej linii kolejowej. To jest kierunek Liniewko. Stare Polaszki. Tak wygląda dalszy ciąg na Czersk. Brak jakichkolwiek śladów po dawnej kolei. Tędy przyszliśmy. No i wygląda na to, że wracamy na asfaltówkę. Między Starymi Polaszkami a Starą Kiszewą znalazłem ponownie torowisko. Ono się raz pojawia, później znika w polu. No i jak widzicie, generalnie jest niedostępne. Akurat tutaj jest zalane. To jest kierunek na Liniewko, to kierunek na Czersk. I wracam na drogę asfaltową.
Miejsce, gdzie miała prawdopodobnie być stacja Stara Kiszewa, ale wszystko jest tak maksymalnie zarośnięte, że trudno się w ogóle połapać w jakiejś bliższej lokalizacji. Tam to jest kierunek na Liniewko. Tutaj zaraz jak te zarośla się kończą, jest ulica Kościerska i tam prawdopodobnie był wiadukt kiedyś, albo był planowany wiadukt. Zaraz tam podejdziemy. Ulica Kościerska to jest miejsce, gdzie prawdopodobnie miała być stacja Stara Kiszewa, a to jest torowisko w stronę Czerska. Jak widzicie, zrobił się taki staw, ale tu z uwagi na ten nasyp, no bardzo możliwe, że tu kiedyś był wiadukt, bądź był planowany wiadukt. No teraz żadnego śladu nie ma. Ulica Partyzantów, tam jest to zalane torowisko i przechodzi ono teraz tutaj przez tą ulicę w stronę rzeki Wierzyca. Ale to wszystko jest zarośnięte, ciężko w ogóle coś pokazać. Wygląda na to, że tu też jest zalane. Rzeka Wierzyca i bardzo wysoki nasyp biegnący do mostu, którego jeszcze nie zdążyli zbudować. To jest kierunek Czersk i to jest właśnie ten nasyp. To jest Stara Kiszewa. Jestem na szczycie tego nasypu, widok na rzekę. Dalej widoczny, ale słabo, nasyp w kierunku na Czersk. Następna stacja Konarzyny. No i generalnie tak wygląda okolica. Tam mamy wieś Stara Kiszewa. I teraz muszę wymyślić, jak tutaj przejść na drugą stronę. Trzeba będzie się cofnąć aż do wsi. I z tego obejścia widać doskonale ten nasyp, na którym przed chwilą byliśmy. Czyli zaraz ponownie spotkamy torowisko. Szosa Stara Kiszewa-Konarzyny, poprowadzona dokładnie po torowisku. To jest kierunek Konarzyny i Czersk. Kierunek Stara Kiszewa, Liniewko. Wciąż monotonnie, szosą lub torowiskiem, jak kto woli, w takim bardzo głębokim wykopie. Kierunek Konarzyny i Czersk.
Czyżby jakiś przejazd planowany w poziomie torów? Popatrzcie na te słupki. A tutaj jest torowisko, no teraz szosa. Czyżby to się przez 100 lat zachowało? Tym razem bardzo wysoki nasyp koło jeziora, zdaje się Krąg nazywa. I po drugiej stronie. Idziemy dalej, kierunek Konarzyny. Konarzyny. Torowisko odbiegło od asfaltówki w lewo, w las. Bardzo trudno jest znaleźć jego przebieg dalej. Wobec tego zakończymy tutaj naszą wycieczkę szlakiem nieukończonej linii kolejowej Liniewko Konarzyny i zapraszam Was na następne wycieczki.